Siemanko. Dzisiaj będziemy nagrywać z... Hmm. Czego? Pomyślę. Z... Poczekajcie. Będziemy nagrywać z gry, której nie wiem, jak się nazywa. Trochę pograłem w nią i wiem, o co chodzi. Więc możecie po prostu ze mną gadać. Jeszcze napiszcie yy, subskrypcja na moim kanale. I to tyle. I patrzcie. I teraz właśnie, kurczę, to są jakieś oferty, ale nie kupuję. Dobra, yy, wysyłam to na YouTube. Aha. Dobra, czekajcie, bo ja tu muszę... Ja takie oferty z YouTube'em to ja robię. Chętnie robię. Robię.
Hello again, guys. Welcome to a new episode of Mech Arena Basic Tips.
Dobra, nie pytam się. A polecam to.
Going back to the
Polecam to. Instalujcie tą grę. Polecam. Dobra, fajna jest. Pyk. Wchodzę od nowa, bo musiałem. Nie zasubskrybowałem, to nie chcę. O, kolejna osoba chce do mnie dołączyć. Uh! A jeszcze powiem wam, że można tu się dołączać i grać raz. To jest, dobra. Okay. Chyba razem można grać, nie wiem. Typ tu nie ulepsza sobie. Tylko że jak... Napiszcie, jak ktoś ma tą grę, napiszcie, czym, jak się tu dodaje, bo nie wiem. Żeby grać razem. Więc pomóżcie mi. Pomóżcie mi. Dobra, i teraz będziemy... Czekajcie, dobra, nie pytam się. Jak... Czekajcie, bo ja tu mam jakieś, dostałem rzeczy. Posprawdzać trzeba przecież. Jak chcecie, to możecie do mnie dołączyć. Słyszycie coś, to... Ty, ale ja nie wiem, jaki mam level. Dobra, nie pamiętam się. Dobra. Gramy.
Opa. Dobra. Zaraz zaczynamy rundę. Już zaczynamy. O, nie wiedziałem, że można na statku być, ale to było wiadomo. Ja jednym nie mogę grać, bo mi się coś takiego stało, że bardzo go... Bardzo niefajnie. Jak chcecie, to możecie ze mną zagrać. Teraz musimy podbijać, kurde. I teraz tu się, patrzcie. Tu jak widzicie coś takiego czerwonego, to wtedy strzelajcie. O, dostał, widzicie? Ile dostają, ale ten robot jest najgorszy, powiem wam, bo najmniej on ma, nie, on ma dużo, ale ma bardzo mało naboi. I te, co mają najmniej naboi, to są najgorsze, proszę bardzo. Jeden maloła. O Boże, kochany, co tu się dzieje? Mam ochronkę. Ochronkę. Dobra. Jezu. Macie, macie roboty, macie, macie, macie. Maciek, macie, Maciek. O cię kręcę. Ja cię kręcę. Jak chcecie mnie dołączyć, to chyba to Piccolo się nazywam, wiecie, jak ten szampan dla dzieci. Kurde, ja muszę się kremować. <laughs> Że nie kremować, ale mi o to chodzi, kurde. Ja wszystkiego tu nie wiem, o co chodzi, ale... Rozwalili mnie! A to gnojówy. Rozwal... Nie. Gnoje jedne, prawda? Przyznajcie. Rozwalili mnie. To są gnojówy. Czekajcie. Gdzie? Nie, to tutaj. To po... Cholercia. My tu się staramy, oni w dupie mają nasze starania. Dobra, lecimy, lecimy. Zostawcie jeszcze subskrypcję, subskrypcję. Kto jest nowy, to dzień dobry, nowiaku. Ile ma on, o kur... Hama! Ham! Nie, nie, no nie. Cho... Nie, ja byłem najlepszy. Cholercia, kurde.
Niestety. <laughs> Ja muszę... Wygraliśmy! Aha. <laughs> Ja muszę... Wygrałem! Jestem... Nie. Kim ja? To jest pierwszy. Stref od pi. Aha, nie wiem, coś. Dobra, dobra, ja muszę sobie jednego robota ulepszyć, bo on jest najgorszy. Wiecie, ten, co nie ma. Kurde! Bo tam było ciężko i dlatego nie było dobrze. Dobra, pyk. O, fajnie. No i kolejna osoba dołączyła.
A, ty jadłeś śniadanie?
O, ja musiałem od nowa, od nowa nagrywać. Sorry za tatę. Ulepsz, ulepsz, nie. Jeszcze ulepsz. Dobra. Nie ulepszę już. Super. Dobra. Y, sprawdzam. Ty, co jest? Dobra, pyk. Pyk. Ej, coś nowego. O? A? Co? Ile dostałem? Ła! Dobra, czekajcie. Mm. Do shopu idziemy na początku. To to jest też shop. To można ulepszyć. Kurcz. Dobra. Eee, nie wiedziałem o tym, że można coś takiego mieć. Dobra. Ym, kto tą grę ma, to od razu do mnie dzwoni na telefon i mówi, że musisz, musisz, musisz. Dobra, czekajcie. No kurde mać. Mój kolega tak mówi, kurde mać, to ja też. Dobra, dokupiłem. No to jeszcze raz. I ostatni. No będę uzależniony od tego. <laughs> Na serio. Bo to można tak kupywać i kupywać. Tylko muszę go ulepszyć, bo on nie ma rąk. Rąk nie ma. Aha, to dobra. Nie pytam się. Rąk nie ma. Kurde, jak umieć... No ja ci kręcę, ja ci pędzę. Ulepszę. O Boże, sorry. Muszę na drugą stronę.
Aha, to się tak da? Dobra. No nie. Cholercia. Muszę nowo to robić. Pyk. Drugie. No i pyk. Dobra. Jest. Tak? A ten... No i wszystkie roboty mają ręce, dobra. Ręce i nogi, prawda? Jak się tak mówi. Ręce i nogi. Wszystko ma ręce i nogi. O Jezu, no. Nie. Czekaj, to jednak... Ja na tej mapie grałem i... Powiem wam... No nie ciekawa. Po prostu. Ile? Nie no, dobra. Jeszcze nie trafiłem typa żadnego. Idę pomóc. Dobra. I idę. I ten robot